Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale z Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze S40, na pierwszym odcineczku, słuchajcie, z nowej serii na kanale, oczywiście z nowego serwera. No i co, naprawdę sporo informacji, także będziemy sobie już od razu z bomby zaczynać. Dobra, to co, pierwszy dzień jest, słuchajcie, dosłownie 3 minuty do północy, także na szybko to nagrywam, no i pierwszy dzień, poziom 24,5. Naprawdę, naprawdę mogło być dużo, dużo lepiej. No jest lipa, jeżeli o to chodzi, no ale troszeczkę mi się nie poszczęściło z misjami, troszeczkę mi się nie poszczęściło z lochami, troszeczkę klasę zaniedbałem i tak dalej, ale no i będę się tłumaczył, gramy tutaj eko, więc powiedzmy, że ten 24 level można przeżyć pierwszego dnia. Też jakoś na początku nie chcę się za bardzo podpalać, żeby tych grzybów po prostu za dużo nie wydać, no i co, klaser 30%, prawie jest to bardzo lipny klaser, jeżeli chodzi o pierwszy dzień serwera, no bo nawet na tym, powiedzmy, biednym eko można było spokojnie 35% mieć. No ale jest jak jest, jest, słuchajcie, 24 poziom, no i co, Gildia Last Heaven, pozdrawiam serdecznie wszystkich chłopaków, nie wiem, czy nie jest to nawet top 1 gildia serwera na ten moment, myślę, że tak ex aequo może być. No wszyscy tutaj bardzo ładnie lecą, jak widzicie po levelach zresztą, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. No i co? Jeżeli chodzi o topkę, to myślę, że 3 minuty do północy są, to tak na szybko już mogę pokazać. Topka prezentuje się tak. Jest naprawdę sporo graczy od nas, no tutaj zobaczcie, no sporo tych osób jest naprawdę od nas. Tutaj widzę, że tutaj 3 osoby, tutaj już mamy 7 osób, 9, 10, 11, no jeszcze wujek, który zrobił miejsce na awkę, czyli 12 osób z top 30 od nas pierwszego dnia serwera, jest to ładny wynik, ale oczywiście nie ma co się podpalać tak naprawdę, no bo jednak słuchajcie, jest dopiero pierwszy dzień serwera, zobaczymy, jak ta topka się rozwinie. Pewnie spora część graczy gdzieś tam pokończy grę za jakiś czas z tej topki, więc ona się naprawdę będzie bardzo zmieniała. No i co? No i co? Tutaj jeżeli chodzi o level, to turor <laughs> zdecydowanie, no naprawdę, turor, słuchajcie, nie kupił jeszcze tego pakietu twierdzy. Ma prawie 35 poziom z zabójcą, nie berkiem, zabójcą i nie ma żadnych gemów jeszcze. W ogóle golda na gemy nie zmarnował. No naprawdę, no szkoda słów po prostu, naprawdę mega. No mamy też Tytana, któremu niestety kluczyk nie poleciał, mimo tego, że 30 level wbił. No troszeczkę się nie poszczęściło, troszeczkę za mało awki zostawił, no trochę unlucky, ale też bardzo ładnie, bo tutaj dzisiaj poszło, no i reszta topki prezentuje się tak, chyba nikogo powyżej 30 poziomu nie ma, no ale wiadomo, te wszystkie 27, 28 level to jest bardzo, bardzo fajny wynik. No i mamy dosłownie minutkę do północy, także to już jest chyba ostateczna topka.
To się tutaj nie zmieni. O, jeszcze Starku właśnie nas wbija też. Generalnie siedzieliśmy sobie dzisiaj na Discordzie, naprawdę fajnie, fajnie. Tutaj było, Starku też z nami siedział. <laughs> Także można powiedzieć, że kolejna osoba tutaj w top 30 od nas, no ale naprawdę mega fajna atmosferka, no i to mi się podoba, takie starty serwera lubię. No i co? No i co? Tak dzisiaj, słuchajcie, króciutko, tylko chciałem wam pokazać, jak to tutaj wygląda, no i my sobie tutaj oczywiście walczymy dalej, ja tutaj oczywiście będę grał eko. Dzisiaj 0 grzybów już sam, tylko ten pierwszy pakiet za dwie dyszki kupiłem. Jutro po północy zresztą wleci ten za 4 dyszki, no i dalej będziemy myśleć, czy coś więcej, czy grać takie biedne eko na tych dwóch tylko. Jeżeli chcecie wesprzeć serię, to oczywiście możecie zrobić z linku w opisie, no ja byłbym bardzo wdzięczny, no bo tutaj też już no tych kont trochę jest i na to wszystko trzeba grzybki i tak dalej, więc wiecie jak to wygląda, no i to nie jest taka prosta rzecz, no a tutaj fajnie było troszeczkę pocisnąć w tym serwerze, bo naprawdę szanse są na topkę spore, z racji na to, że serwer nie jest zbyt mocny, naprawdę serwer nie jest zbyt mocny, jest tutaj 7000 graczy niecałe, jak na koniec pierwszego dnia to jest naprawdę mała ilość, szczególnie jeżeli chodzi o tak bardzo tutaj oblegany serwer, no i mamy równo północ, to możemy sobie tutaj zobaczyć ten serwer o północy, zrobić jakiegoś SS-ika tutaj na szybko. Ja dajcie mi sekundę, ja sobie tutaj szybko go zapiszę do miniaturki może, żeby sobie gdzieś tam był. No i dobra, to co, słuchajcie, no fajnie, fajnie to naprawdę wygląda. Takie podsumowanko pierwszego dnia serwera. O, mamy potkę na siłę. No to <laughs> nam niestety się nie przyda, ale wszystkie belki serwera i wojownicy i paladyni będą ucieszeni tym faktem na pewno. No i co? To chyba tyle, jeżeli chodzi o to podsumowanko. Koniec pierwszego dnia, 24 level, ja dobijam zaraz 25 zawki, no i kupuję ten pakiecik, no i pewnie będę leciał spać powoli. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnych materiałów. Siemaneczko!